Laudetur Jezus Chrystus. W mediach pokazała się informacja, że zdymisjonowany przez Franciszka biskup diecezji Tyler, biskup Joseph Strickland, otrzymał zakaz odprawiania mszy świętej na terenie diecezji, którą do tej pory zarządzał. Jest to zakaz, który obejmuje zarówno msze święte sprawowane publicznie, jak i prywatnie. Pozwolę sobie w tym miejscu przypomnieć, że nie postawiono mu żadnych zarzutów, nie miało miejsca żadne postępowanie, on nie jest duchownym w karach kościelnych, więc mamy tu po prostu do czynienia z kolejną szykaną przeciwko niemu. Chodzi prawdopodobnie między innymi o odcięcie go także od wiernych. W wywiadach, których do tej pory udzielał, mówił, że tak naprawdę nie wie jeszcze, jaki będzie jego dalszy los, w sensie nawet czy będzie miał możliwość mieszkania na terenie swojej byłej diecezji. Teraz już widać, że jest to prawdopodobnie chęć po prostu pozbycia się go z tejże diecezji. On pochodzi z Teksasu, ale nie z terenu, nie z terenu diecezji Tyler, tylko z diecezji San Antonio, więc być może jest to próba po prostu wypchnięcia go, żeby sobie wrócił do domu rodzinnego. W tej chwili biskup Strickland jest na rekolekcjach. Mamy więc kolejny przykład jakby powiadamiania dziennikarzy o decyzjach w sprawie biskupów, w sprawie hierarchów, podczas kiedy oni sami jeszcze oficjalnie poinformowani nie zostali. Trochę tak jak w przypadku kardynała Burke'a. Myślę zresztą, że to, co ostatnio się potwierdziło, tak, że kardynał Burke się dowiedział, że do lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ma opuścić swój apartament i ewentualnie dostał propozycję, że mógłby po prostu płacić czynsz, który wynosiłby około dziesięć tysięcy euro miesięcznie. No więc mamy tutaj po prostu taką bardzo chamską i podłą próbę no, utrudniania im normalnego życia, bo powiedzmy sobie szczerze, że no, mieszkanie dla każdego z nas, miejsce, gdzie się znajdziemy, no jest, jest fundamentalne, nawet jeśli jest to osoba, która jest na emeryturze. Zarówno biskup Strickland, jak i kardynał Burke na pewno nie zrezygnują z działalności, no więc oczywiście jest to takie złośliwe utrudnianie. Dzisiaj mamy uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny i w oficjum, w matutinum znajdujemy taki fragment, bardzo fajny fragment z pięknego kazania świętego Germana. To jest koniec lekcji ósmej. Dziewico, rodzicielko i matko nieznająca męża, ukryty skarbie niewinności i ozdobo świętości. Twoje prośby są miłe przed Panem i Bogiem, Stwórcą wszechrzeczy, oraz skutecznie swą macierzyńską powagą u Syna Twego, któregoś dziewiczo zrodziła. Racz więc kierować biskupami dzierżącymi ster Kościoła i doprowadź ich do bezpiecznej przystani.
Dziękuję za wysłuchanie tej informacji. Pozdrawiam serdecznie. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.